Frekwencję cyklów dopasowujemy do naszych możliwości i stanu zdrowia. Po kilkunastu sekundach ciało podpowie nam zresztą optymalną dla nas częstotliwość, a także koordynację ręce-nogi. Pierwszą pięciominutową sesję robimy rano, na czczo, na przykład po powrocie z marszotruchtu, drugą przed ostatnim posiłkiem. Pamiętajmy, aby curatio te wykonywać bez butów, jeśli jest taka możliwość, to nawet boso. Uzyskamy wtedy dodatkowy, bezcenny efekt refleksoterapeutyczny. Od trzeciego dnia zwiększamy momentami frekwencję ruchów lub wprowadzamy lekkie hantelki. Panie do kilograma, panowie do maksymalnie dwóch. Ważne, aby optymalnie synchronizować oddech z cyklami pracy rąk i nóg. Płaszczyznę pracy ramion zmieniamy dowolnie, od ruchów w poziomie przed siebie lub po skosie, aż po pionowe wznosy nad głowę. Co około minutę wykonujemy widoczny na wideoprezentacji opad tułowia, aby odciążyć ramiona i kręgosłup, nie przerywając przy tym stymulacji krążenia i bodźcowania organizmu. W ciągu zaledwie pięciu minut nasz układ krążeniowo-oddechowy zostaje wspaniale pobudzony, ożywiony, dotleniony i doładowany. Pugilatu Curatio to jeden z najbardziej wartościowych autozabiegów, nie wymagających miejsca ani specjalnych urządzeń. Krótkie i skuteczne remedium na szereg dolegliwości związanych z długotrwałym przebywaniem w pozycji siedzącej.